Witam. Dzisiaj chciałem zrobić odcinek o urokach mieszkania na wsi, a w dzisiejszych czasach jest to bardzo duża zaleta. Przede wszystkim jest tu dużo zieleni, czyste powietrze, bardzo dużo możliwości, duża swoboda. Mógłbym wymienić mnóstwo zalet, ale dzisiaj konkretny temat, a mianowicie chciałem Was zabrać na mój warzywnik, pokazać i opowiedzieć o moich warzywkach. Są to warzywa ekologiczne, niepryskane i nieszprycowane żadnymi nawozami. Mój warzywnik jest zrobiony tylko na moje potrzeby. Nie sprzedaję warzyw, wielu z Was może dziwić taka ilość warzyw dla jednej rodziny, lecz powiem Wam szczerze, że u mnie w domu jada się bardzo dużo warzyw oraz robi się z nich dużo różnych przetworów w słoikach, co sprawia, że przez cały rok możemy zajadać się zdrowymi i co najważniejsze ekologicznymi warzywami. Część z nich trafia również na przezimowanie do piwnicy. Teraz oprowadzę Was trochę o moim, na moim warzywniku i opowiem, jakie warzywa hoduję. Tutaj znajdują się kapusta, kalafior, seler, cebula oraz por. Zobaczcie, jakie w tym roku dorodne warzywa porosły. Było bardzo dużo słońca i dużo deszczu. Tutaj mam młodziutki groszek, który jest bardzo słodki, jak jest młody i bardzo go lubię. Tutaj mam zawsze świeżą miętę, którą lubię wrzucać do wody z cytryną lub do drinków. A tutaj dosyć dużo czosnku, który jest bardzo zdrowy, działa jak naturalny antybiotyk. Polecam na przeziębienie zimą. Tutaj mamy borówkę amerykańską i kawałek dalej są maliny, czerwone i żółte. Teraz jest okres dojrzewania tych owoców i jest dużą przyjemnością codziennie sobie podjadać z krzaczka. Tutaj są żółte maliny, bardzo dobre. Tutaj jest porzeczka czarna i czerwona, z której robię bardzo dobry sok. Naprawdę w tym roku owoców jest bardzo dużo. Tutaj są truskawki. W tym roku je posadziłem.
To jest chrzan, który dodaje się do kiszonych ogórków oraz można go przetworzyć, tak jak kupujemy ze sklepu. Tutaj rośnie kabaczek, a tutaj pomidorki, a obok nich bób i fasolka szparagowa, którą bardzo lubię, ugotowaną i podaną z masełkiem i bułką tartą. Rewelacja. Dalej widzimy sałatę, rzodkiew, koperek, ogórki, buraczki i marchewka. Zapomniałem dodać, że tutaj jest pietruszka jeszcze. Jak widzicie, jest trochę tego i kto mi powie, że to nie jest zaleta hodować sobie zdrowe warzywka i mieć je zawsze pod ręką, gdy mamy ochotę na którejś z nich. Niestety to wszystko kosztuje dużo pracy i ludzie zaczynają kupować warzywa, w których jest dużo chemii. Uprawy bez używania mnóstwa nawozów są dla przedsiębiorców nieopłacalne, dlatego warzywa ze sklepów są takie dorodne, duże, ładne i znacznie szybciej rosną niż naturalnie, tak jak na moim warzywniku. Dużo warzyw również się importuje i już w ogóle nie wiemy, w jaki sposób były hodowane. Ja coś o tym wiem, ponieważ pracowałem kilka miesięcy w Niemczech i tam do systemu nawadniania była podłączona cała aparatura z jakąś chemią. Ogórki potrafiły urosnąć do wielkości kabaczków. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to napiszcie w komentarzu i zostawcie suba. Pozdrawiam!